Te rękawice na czerwone, co?
A przecież to są zdjęcia próbne.
Nic nie szkodzi. Sztuka nie uznaje kompromisów, no. To ma być zawodowy boks, kurwa. A nie jakaś hurtownia gaci. Misiu, misiu, ty tutaj nie masz nic do roboty. Schowaj mi jakieś rękawice Everlast, no. Uwaga, jak proszę bardzo, proszę. Akcja! No!
Wytrzymaj 12. rundę, już zawsze będziemy razem. A czy ja mogę pocałować?
Spróbuj, jak się chcesz pożegnać z jajami.
Cisza, kurwa! Co to za pierduchy, pogaduchy, to... Kurwa, mała, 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 skup się. Tekst, tekst, kurwa, podawaj!
I wybaczysz mi Mariana?
Kochasz go, kochasz go, no pamiętaj, kurwa, że go kochasz, no!
Marian to tylko pieniądze, które pozwoliły nam sięgnąć po mistrzostwo.
Przepraszam cię za tę zdradę, Henryku.
Kurwa, więcej żalu, kurwa, no! Żałuj! Pamiętaj, że się puściłaś, no!
Bardzo przepraszam, Bartku, ale to w końcu jest kobieta. Może byś jednak unikał przekleństw.
Co to kurwa za jakieś pedalskie uwagi? To jest film! Męska przygoda, no! Kiedy reżyseruję, to się spalam się do cna! Dziobu! To się gapisz, to? Zapierdalaj tekst!
Nie myśl o tym! Skup się na walce.